Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobrze, ja idę na środek i kieruję swoje zaproszenie do dzieci. Chodźcie tutaj. Śmiało, bez ociągania. Dzień dobry. Jesteś Jaś, miło mi. Ja jestem ksiądz Marcin. Fajnie. Tak, nie znam wszystkich, więc fajnie, że tutaj kolega się przedstawił. I cieszę się, że jesteście wyspani, uśmiechnięci, czyli choć ta noc może nie była taka długa, ktoś, kto wytrwał do północy, ręka do góry? Tak, sup. O, nawet do pierwszej. Ledwo. No różne są doświadczenia, jedni, jedni wytrzymali, inni nie, ale pewnie nawet jeśli ktoś zasnął i spał dobrze, to gdzieś tam może we śnie słyszał te huk fajerwerków, tak, a kto wytrwał, no to mógł oglądać, tak. W taki sposób żegnamy co? Tak, dobrze mówicie, stary rok, a witamy co? Nowy, no super. Przywitaliśmy nowy rok czuwając w nocy, ale też chcemy właśnie yy, świętować ten dzień. Dzisiaj mamy pierwszego stycznia, właśnie jako to święto. Kto pamięta? Mówiłem na początku, jakie dzisiaj mamy święto? Ko- na kim się koncentrujemy na, na y, mszy świętej? Na jakiej osobie? No, pamiętacie, że dzisiaj jest święto świętej? Hmm?
No.
Maryi.
Maryi, Bożej Rodzicielki. Tak, dzisiaj ją tak tytułujemy właśnie jako Boża Rodzicielka. Widzicie, ja tu mam taki dzisiaj nietypowy rekwizyt. Zobaczcie, co to jest. No właśnie, to wy jesteście spostrzegawczy. Dzisiaj mam przed sobą kalendarz. Udało mi się wydrukować. Nie musiałem, bo się przestraszyłem w nocy, że chcę mieć, pokazać wam kalendarz, a nie mam kalendarza, ale świat internetu jest taki łaskawy, że udostępnia nawet za darmo. Potrzebuję dwanaście osób, które znają się na cyfrach i umieją czytać. Dobrze, rozdaję po kolei. Ty masz styczeń, ty masz luty, ty masz marzec. Nie chcesz? Proszę. Jaki miesiąc chcesz? Luty? O, już poszedł luty. <laughs> A, nie znasz się jeszcze na miesiącach. No to taki może być, jaki wylosujesz. No to masz taki, o. Dobra, tu jeszcze. Jesteśmy na sierpniu, wrzesień, październik, proszę. O, masz, urodziny ci się trafiły, fajnie. Proszę. I został mi jeszcze ostatni miesiąc, grudzień. Bach, rozdane. Dobra, moi drodzy, dzisiaj plan na kazanie jest taki. Po co wam rozdałem kartki z kalendarza? Czy pierwszego stycznia zawsze wypada w niedzielę? No nie zawsze. A ja się dzisiaj cieszę, że pierwszego stycznia wypadł w niedzielę, bo nie musimy się zastanawiać, czy do kościoła dzisiaj trzeba iść, czy nie. Bo pamiętamy, że w każdą niedzielę, tak, jako to jest dzień święty, co się stało? Nie umiem czytać, no to oddamy komuś. <laughs> Cieszę się, że umiesz. Najwyżej pomożesz komuś innemu. Dobrze. Yy, Chcemy sobie, skoncentrujemy się dzisiaj na, zna, kto zna dziesięć Bożych Przykazań? No, dobra, jest parę osób, które zna. I dzisiaj chcę, żebyśmy poświęcili chwilę uwagi trzem pierwszym Bożym Przykazaniom. Pierwsze, kto pamięta, jak brzmi, by mi powiedział przez mikrofon. No.
Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
Super. Drugie. Też jest nie, coś tam.
Nie będziesz miał imienia Pana Boga nadaremno.
Tak, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. I trzecie, jak brzmi? Od słowa pamiętaj zaczyna się. No, kolega tam dalej.
Pamiętaj, abyś dzień święty święcił.
Super, bez znaku zapytania, kropeczka. Dobrze, te trzy Boże przykazania. Chcemy dzisiaj się zastanowić właśnie nad tymi dniami świętymi, tak idąc trochę od tyłu, czyli od trzeciego Bożego Przykazania. Które dni świąteczne jakby zobowiązują nas do tego, że przychodzimy do kościoła, tak? I że nie jest to tylko niedziela i będziemy szukać w kalendarzu, jakie są jeszcze tak zwane święta nakazane. Za chwilkę.
I później e, powiemy sobie także właśnie, e, powiążemy trzecie przykazanie z pierwszym, że czasem, no właśnie, wybieramy coś innego zamiast pójścia do kościoła, a w drugim przykazaniu zastanowimy się, co to znaczy nie brać imienia Bożego nadaremno, tak? Damy sobie taki przykład, jak czasami mówimy niepotrzebnie, a co można do tego dodać, żeby zamieniło się to w modlitwę. Zacznijmy od naszych kalendarzy. Kto ma styczeń? Ty masz styczeń. Dobrze, jak ty masz na imię? Julia. Julio. Oczywiście wiemy, że tutaj w tym kalendarzu jest tak ciekawie i nazwałbym to, że to jest kalendarz dla dzieci, bo sobota również jest na czerwono zaznaczona i niedziela, bo dla was każda sobota i każda niedziela jest wielkim świętem, bo nie trzeba iść gdzie? No właśnie, nie trzeba iść do szkoły. Więc pomijając nie, soboty i niedzielę, czy jest w, na, w styczniu jakaś data wyróżniona?
Trzech, kró- Trzech Króli.
I jaka to jest data?
Szóstego stycznia.
I czy to jest święto nakazane?
Nie wiem.
A nie wiem. No to właśnie, skoro nie wiesz, to ja ci odpowiem, że dzień szóstego stycznia jest świętem nakazanym, czyli tego dnia trzeba, tak, należy, chcemy być obecni w kościele. Super. Czy w styczniu jeszcze jakaś data jest? Nie. Dobrze. Kto ma luty? Czy ty masz jakąś wyróżnioną oprócz sobot, niedziel, tak jak mówiłem, wielkie święto dla was. Jest jakieś święto w lutym nakazane?
Nie.
Nie ma. Czy, czyli w lutym mamy spokój. Tylko pamiętamy, żeby co niedzielę być w kościele.
Sobie spokój.
Nie? Nie ma? Nie? A co jest niespokojnego w lutym? A, w lutym są twoje urodziny. No takich dniach trzeba pamiętać. Dobrze. Kto ma marzec? Czy u ciebie na kartce, pokaż twoją kartkę, jest coś szczególnego oprócz niedziel? Jest jakiś dzień wyróżniony?
Nie.
Czyli nie mamy innego święta nakazanego w marcu. Kwiecień. Kto ma kwiecień? Możesz... Odechciało ci się. Kto chce listopad? Ja mam w listopadzie urodziny, ty chcesz, dobrze. Będziesz zgadywać, kiedy są urodziny. <laughs> Gdzie ten kwiecień? Się, o, dobrze, po, poszukaj. Jest coś ciekawego w kwietniu się pojawia?
Poniedziałek Wielkanocny.
Poniedziałek Wielkanocny. I tu jest zagwozdka nie tylko dla dzieci, ale i dla rodziców. Czy poniedziałek Wielkanocny jest świętem nakazanym? Kto jest za tak? A kto jest za nie?
<laughs> No właśnie, ku zdziwieniu niektórych poniedziałek wielkanocny nie jest świętem nakazanym. Jest przedłużeniem oczywiście świąt, świąt wielkanocnych, ale nie jest świętem nakazanym. Oczywiście ważniejszy jest dzień przed, czyli dzień zmartwychwstania, Wielkanoc. Dobrze. Coś jeszcze w kwietniu? Popatrz.
Nie.
Okej, maj. Co tam w maju?
Pier- pierwszego i trzeciego.
I jak myślisz? Bo pierwszego mamy wspomnienie świętego Józefa, tak zwanego robotnika, a trzeciego mamy Maryi Królowej Polski. Jak myślisz, czy to są święta nakazane, czy nie nakazane?
Chyba są.
Chyba są nakazane. No, miałeś pięćdziesiąt procent szansy, niestety <laughs> pudło. Pierwszy i trzeci maja, choć są, y, pierwszy jest dniem wolnym od pracy, trzeciego niekoniecznie, tak zwana majówka, to wtedy te święta nie są nakazane, ale miło jest, kiedy idziemy i oddajemy cześć świętemu Józefowi Maryi jako królowej po Polski. Dobrze, gdzie jest czerwiec? Tu masz, tak? Co tam ciekawego w czerwcu? Weź swoją kartkę. Do góry. Jest coś ciekawego w czerwcu?
Jest. Ósmy Boże Ciało.
Tak. Boże Ciało nie zawsze wypada w czerwcu, czasem końcem maja, czasem gdzieś tam w połowie czerwca. Jest to święto oczywiście ruchome, ale jest to święto nakazane. Boże Ciało mówi się w skrócie, a jest to uroczystość, może zna ktoś pełną nazwę? Hmm? Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Dobrze, dobrze. To był czerwiec, lipiec. Masz lipiec? Jest coś ciekawego w lipcu?
Nic ciekawego.
Nic ciekawego. Nie ma żadnych świąt nakazanych. W sierpniu. Kto ma sierpień? Kto ma sierpień? Zgubiliśmy sierpień. Ty masz sierpień. Co jest ciekawego w sierpniu?
E, Święto Wojska Polskiego, e, niebo wzięcie Najświętszej pa- Maryi Panny.
Super. piętnastego sierpnia. Święto nakazane czy nie nakazane? Jak myślisz?
Nakazane.
Super, tak jest. I te, tego dnia też zazwyczaj większość ma wolne od pracy. E, dobra. E, wrzesień. Proszę, jest coś ciekawego?
Nie.
Nie ma. Zwykły miesiąc. Tylko niedzielę nas interesują, jeśli chodzi o chodzenie do kościoła. Październik. Kto ma październik? A, ty masz. No, jest coś w październiku?
Nic.
Nic. A mogę sprawdzić? Masz rację. Super. Dobrze. Listopad. Gdzie jest listopad? Ty masz, tak? Co jest ciekawego w listopadzie?
Eee, nie wiem.
<laughs> Jakie święto nakazane? Umiesz to przeczytać?
No chyba umiem.
No to próbuj.
Ale uczę się. Tak dobrze mi idzie, ale...
No to, to tu, tu masz literki, no i czytaj.
Hmm.
Widzisz?
Z... Chyba?
Mhm.
Nie wiem.
B, tak.
S.
O, to będziemy długo składać. To dobrze, ja wierzę, że ty się uczysz. Wiesz, podpowiedz koleżance. Co to za święto?
Dzień Wszystkich Świętych.
Super, jest świętem nakazanym czy nie?
Nie?
Nie zgadzam się, jest nakazanym, tak jest. Dzień Wszystkich Świętych, pierwszego listopada. I jeszcze jeden jakiś dzień? No.
Narodowe Święto Niepodległości.
jedenastego listopada, moje imieniny. Święto nakazane czy nie nakazane? <laughs> Nie, nie nakazane, tak. Choć też zazwyczaj wtedy mamy wolne. No i został ostatni miesiąc, grudzień. Kto ma grudzień? Ty masz grudzień. Jakie mamy święta nakazane w grudniu?
dwudziesty piąty Boże Narodzenie, pierwszy dzień. dwudziesty szósty Boże Narodzenie, drugi dzień.
No właśnie. I tak jak w przypadku Wielkanocy był drugi dzień świąt, był poniedziałek wielkanocny, to tak drugi dzień świąt po Bożym Narodzeniu też nie jest świętem nakazanym, czyli tylko Boże Narodzenie, tak? Bo w tym roku nam też wypadło ciekawie, bo było w niedzielę, czyli mieliśmy takie powiedzmy dwa w jednym, ale jak oczywiście Boże Narodzenie nie przypadnie w niedzielę, no to też yy, mamy wtedy obowiązek uczestnictwa we mszy świętej. Dobrze. Oczywiście kalendarz jest na tyle bogaty, że znaleźlibyśmy, choć tutaj nie są wypisane, to gdybyście zapytali waszych rodziców, jakie są jeszcze takie święta nienakazane, to by wymieniali, że na przykład drugiego lutego Matki Bożej Gromnicznej, czyli ofiarowanie pańskie, nie wiem, dwudziestego piątego marca, dziewiętnastego i tak dalej. Możecie popytać o takie ciekawe daty, kiedy warto jeszcze wybrać się do kościoła, by poświętować jakąś uroczystość czy święto. Dobrze, czyli uwaga, czy w jakiś sposób rozwiałem waszą wątpliwość co do przykazania trzeciego, abyś pamiętał, by dzień święty święcić? Ty już umiesz, dobrze, cieszę się i na pewno zapamiętasz datę pierwszego listopada jako święto nakazane. Dobra, zróbcie z, tak ze dwa kroki do tyłu, nie spadając ze schodka, bo tak czuję się przyparty do y, tych schodków, a nie chciałbym się ja przewrócić, a jak jestem długi, to jak jest ktoś długi, to jest i wielki upadek, tak? No, chcemy się uchronić od wielkiego upadku. Nie przepychajcie się, proszę. E, niekoniecznie. Jeśli bardzo chcecie, możecie zachować sobie na pamiątkę. Dobrze, możecie sobie zachować na pamiątkę. Okej, to oddasz za chwilę. E, ja muszę skontrolować czas. Dobrze, trzy minutki.
Właśnie, uwaga. <laughs> Tak, pstryk, pstryk, bo to, to jest oznaka mojego myślenia. To, ten chomik, który tam biega w głowie, za wolno biega. <laughs> Wyobraziliście sobie to, dobrze. Słuchajcie, więc teraz tak. Czasem zdarza się, że choć pamiętamy o tych dniach świątecznych, tak, że chcemy spotkać się z Jezusem, no to czasem wkracza tutaj nieprzestrzeganie pierwszego przykazania, że pierwsze nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, że czasami jaką najczęstszą wymówką jest to, żeby nie pójść do kościoła? Jak myślicie? No?
Nie chce mi się.
No właśnie.
Jestem chory.
A to akurat nas usprawiedliwia. Jak jestem chory, no to nie idę. Dbam o zdrowie, czyli przestrzegam piątego przykazania. Jaka jeszcze może wymówka? Oprócz tego, że nie chce mi się. No, masz pomysł jeszcze.
Boli mnie noga.
Czyli wszelkiego rodzaju bóle. No ale to podciągnijmy pod chorobę, chyba że udajesz, no to rzeczywiście wtedy jest to wymówka, nie można udawać.
Nie lubię chodzić do kościoła.
O, ktoś mówi, nie lubię i wtedy trzeba, muszą się rodzice prężyć, żeby pokazać, tak, sens chodzenia do kościoła, tak? Żeby polubić chodzenie do kościoła.
Udawać, że się śpi.
A, jestem niewyspany, co jeszcze?
Udawać, że... Zapomniałem.
Zapomniałem. Ale ja już mówiłem, że nie idziemy w stronę udawania. Jak już coś, to mówimy prawdę, tak?
Nie chce mi się, bo tam jest długo.
A, bo się dłuży, no właśnie.
Nie chcę iść do kościoła, bo jest fajny film i nie chcę go przerywać.
A właśnie, jest jakiś film, jakaś wycieczka. Czasami ktoś, no nie wiem, o, zakupy i tak dalej, nie? Wystarczy. Dobra. Więc pamiętajmy, że żadna wymówka nie ma takiej wartości, jak to, jak jesteście tutaj i spotkacie się ze Słowem Bożym i ci, którzy już są po komunii, po spowiedzi, mogą też Pana Jezusa przyjąć. Zostało nam które przykazanie? Trzecie, drugie, tak jest, właśnie. Czyli nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno, to już tak bardzo króciutko. Uwaga! Przed czym to przykazanie chce nas uchronić? Abyśmy, czasem się zdarza, że ktoś się potknie i powie: Boże, o Jezu, o Matko Boska, tak? I wiemy, że w ten sposób imienia Bożego nie powinniśmy używać, tak? Bo wtedy wzywamy je bez potrzeby, czyli właśnie nadaremno. To, to znaczy, tak? Bez potrzeby. Co zrobić, żeby w tym momencie, kiedy nam się wymsknęło to Boże imię Jezusa, Maryi, Boga samego, co zrobić, żeby ono zamieniło się w modlitwę? Co można dodać do takiego imienia? Pomysł jakiś.
Na przykład jeśli ktoś się potknie, można poprosić, żeby się noga szybko zagoiła lub coś takiego.
Tak, Panie Boże, widzisz, potknąłem się, Jezu, proszę Cię, żeby, tak, pomóż mi w tym, żeby jeśli się stała krzywda, żeby szybko się zagoiło. Była modlitwa? Była. Okej. Czyli kierujemy swoje prośby. Albo, no jeszcze ktoś powiedział, no, o Matko Boska, no i co dalej? Bo się zdenerwowałem. I co, co pomysł? Jak to zamienić na modlitwę? Maryjo, udziel mi czego? No.
Żebym, y, żebym przestał się denerwować albo coś takiego.
Tak, czyli na przykład proszę Cię o cierpliwość, tak? Super, dobrze. Słuchajcie, w ogóle jesteśmy szczęściarzami, że po pierwsze znamy imię Boga, że możemy zwracać się do Niego po imieniu, że Jezus powiedział, że jak możemy się do Boga zwracać, na jakim stwierdzeniem? No, nauczył nas jakiej modlitwy? Ojcze nasz, czyli możemy się zwracać do Boga jak? Tato, ojcze, no właśnie, Abba, tatusiu, tak? No właśnie, super. Moi drodzy, więc dzisiaj tak, pamiętając o tych trzech Bożych przykazaniach, o tym, że są takie dni, kiedy chcemy być i jesteśmy w Kościele, bo tak nam, tak mamy nakazane. I to, że to imię Boże, które jest święte, my chcemy je szanować, więc używać je z szacunkiem, że nawet kiedy nam przypadkiem wyleci z ust imię święte, żeby umieć wtedy chwilę się zatrzymać i pomodlić, o coś poprosić. Dobrze. Kto chce oddać, to oddaje, kto chce zabrać, to zabiera i będziemy modlić się dalej. Dziękuję wam bardzo. Dobrze. Cieplutko jest, możesz ściągnąć. Czy będzie losowanie? Jest koszyczek, gdzieś był? Gdzieś był. Tylko gdzie? Najwyżej jeszcze załatwimy.